A teraz kilka słów o hotelu. Gdziekolwiek byśmy nie poszli, to jest taki kompleks w prostokącie. Na wzgórzu takie fajne uliczki porobione. Tutaj jest zejście na basen i do morza. Idąc dalej tutaj pomiędzy w zasadzie takim kompleksem budynków w kształcie takich prostokątów, pokoiki z tarasami, widok na morze. A to takie chrząszcze czy też świerszcze greckie ciągle ujadają, krzyczą, nie wiem, może gody teraz mają. Tam jest droga do aquaparku na prawo. Tutaj jest do jadalni. Z góry po prostu się wchodzi w dół, tak? Czyli jest ten cały kompleks basenów. Tam jest duży basen, drugi mniejszy dla dzieci. Dwa baseniki takie mniejsze, jeden w zasadzie do kolan, drugi troszeczkę wyżej, takie 70 cm ze zjeżdżalnią dla dzieci. Czyli dosyć przyjemnie, czysto przede wszystkim w hotelu. Fajna roślinność. Tutaj zobaczcie, jedno piętro tylko zszedłem i znowu mogę iść na lewo i tak dalej. I kierować się w dół. Znowu będzie zejście. Po lewej stronie basenów, patrząc od góry, mamy jeszcze taki amfiteatr, gdzie się odbywają animacje. Do plaży mamy tylko przejście przez ulicę, taką można powiedzieć 5-metrową tylko. No a tutaj idziemy już do basenu. Sami zobaczcie, jaka jest roślinność, jak jest wszystko zadbane, czysto. Mimo tego, że tutaj deszcze prawie nie padają, fajnie wszystko jest, roślinność uporządkowana. Po prawej stronie mamy tutaj też takie małe boksy restauracyjne, tam można w jednym pizzę. Oczywiście pizza nie jest odgrzewana, pizza jest na bieżąco robiona. Później mamy też jakieś ciasteczka i trzeci boks mamy lody. Kawiarenka dosyć fajna, przytulna. Duże kanapy, większość osób też może sobie wejść. A tu też mamy kompleks basenowy. Nigdzie nie wolno skakać na główkę, wszędzie są zakazy. Tu basen mamy 1,70 m, po lewej stronie przepływając pod mostkiem mamy 1,50 m i 1,20 m idąc w lewo dalej. Tam już widać morze. Schodzi się po prostu w dół, jakieś, nie wiem, 10 metrów przez Przez jezdnię. No i mamy plażę. Plaża troszeczkę taka kamienisto-piaszczysta, ale łagodne zejście. Bardzo przyjemnie. Mój syn pięcioletni spokojnie sobie wchodzi. Co prawda w rękawkach, ale nie ma jakiegoś tam spadu.
That's right, and too much of heaven. Come on, my friend.
A tu mamy zejście do tej plaży. Nie jest szeroka, ale przyjemnie. I dużo osób nie ma na niej.
Irek potrafi pływać. Zobacz.
<laughs>
Rybek, to jest.
Ale ugryzł mamę, ja. O ja.